Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym vlogu na moim kanale. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie mi to nagrywanie. Mamy dzisiaj 7 grudnia, czyli sobota. Jest godzina 9:30 około. Ja zaraz będę musiała wyjść na przystanek, bo jadę z chłopakiem do miasta, załatwić kilka spraw. Jeżeli mi się uda i nie będę się za bardzo wstydzić, to może coś nagram. I ogólnie pokażę Wam kalendarze. Aktualnie mam już tutaj dwa kalendarze z herbatami, tak jak Wam pokazywałam, i z Kindera. Z Kindera dostałam na właśnie 6 grudnia, czyli na Mikołajki, czyli wczoraj. I siódemeczka już otwierałam. O Jezu. O, mamy ten Kinder Bueno. Więc spoko, zaraz go sobie zjem. A z herbaty też już sobie ją wypiłam i jest to anyżowa. Taka sobie, taka ziołowa. No. Jak na razie smakowała mi ta różana. Ananasową jeszcze mam, jeszcze jej nie wypiłam. Mleczna, droga to klasycznie i żurawinowo. Żurawinowo mi też smakowała i jest ok. Ten przysmak Świętego Mikołaja taka sobie, więc no. Tego jestem ciekawa. Magiczna noc. A tu dopiero mój ulubiony. No. Ła. Sobie walnęłam. No więc wszystkie okienka mam już to otwarte, oczywiście do 7. Ogólnie to w czwartek nie pojawił się filmik i to teoretycznie nie jest moja wina, tylko mojej siostry. No. Ponieważ nie chciało jej się montować filmiku i właśnie filmik, który miał pojawić się w czwartek, nie pojawił się w piątek, też miał, ale no też nie zdążyłam. Znaczy ona nie zdążyła go zmontować. Pojawi się dzisiaj i to już jest pewnie, że dzisiaj się pojawi, więc oczekujcie. Ten film pojawi się w niedzielę. No, a kolejny jeszcze w poniedziałek, więc siostra będzie miała bardzo dużo roboty przy montowaniu. Ja postaram się jej jakoś pomóc, <laughs> jeżeli znajdę jakiś czas, ale zobaczymy. Więc tak, zapraszam Was do spędzenia dnia ze mną. Już wróciłam z zakupów do domu, jednak pojechałam samochodem, bo nie było aż tak zimno, bym nie mogła jechać, więc super, przynajmniej nie musieliśmy marznąć na tym dworze, tylko pojechaliśmy samochodem. Niestety był taki trochę wielki ruch, szczególnie przy rynku, bo jest sobota i Już nie wiedziałam, bo totalny stres mnie złapał, jak jechałam. Ale dałam sobie radę i jestem w domu, jestem happy. Pozałatwialiśmy kilka spraw, głównie poszliśmy do biura podróży, troszeczkę popytać się o wyjazd za granicę, ponieważ planujemy w wakacje pojechać za granicę. I pan nam polecił Bułgarię i chyba się właśnie na nią zdecydujemy, tylko musimy jakiś fajny hotel sobie jeszcze poszukać. Dużo hoteli nam zaproponował i no. Ale musimy wspólnie jeszcze tak pooglądać i spokojnie. Ale chyba właśnie na Bułgarię się zdecydujemy. Już się doczekać nie mogę. <laughs> Ale po angielsku to ja nie umiem gadać, więc nie wiem, jak to wyjdzie naprawdę. Bo totalnie ja na angielskim to no, pewnie będziemy jakiś namigowy. <laughs> Nie wiem, nie mam pewna, jak to wyjdzie, ale bardzo bym chciała pojechać, po prostu odpocząć. Koniec szkoły, po prostu pojechać tak w lipcu na wyjazd za granicę, pierwszy raz za granicę pojechać, bo nigdy nie byłam za granicą i no taka nowość inna, prawda? Teraz będę sobie grać prawdopodobnie w Simsy. Będę nagrywać odcinek na poniedziałek albo na jakiś inny dzień. Totalnie nie wiem, jak ja to zrobię. Nie pamiętam mojej rozpiski, ale będę nagrywać Simsy teraz prawdopodobnie. Albo po prostu sobie tak pogram, potem będę musiała trochę poczytać Ferdydurkę. Niestety. I będę musiała się zacząć uczyć do matematyki i zacząć robić notatki do biologii, ponieważ przyszły tydzień mam strasznie ciężki, ponieważ poprawy będę musiała mieć z matematyki w poniedziałek i w piątek. Mam jeszcze sprawdzian z biologii w wtorek i kartkówkę we wtorek z historii. Więc no, życzcie mi powodzenia w tej sprawie, więc muszę się tym po prostu zająć, by nie zostawiać to na niedzielę, ponieważ no, będzie ciężko. I to chyba tyle. Obiad zjedliśmy pewnie, jak widzieliście na przebitkach w Seven Street, więc no, było dobre. <laughs> A tak to no, odpocznę sobie teraz, szczególnie sobie odpocznę, po prostu pogram sobie w coś, zajmę się sobą, a potem zajmę się po prostu lekcjami, więc zapraszam do dalszego oglądania. Możecie też zostawić łapkę w górę w tej chwili i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, ponieważ już dobyliśmy do setki, więc Jest super, ja się bardzo, bardzo cieszę z tego powodu. I teraz tylko czekać na 200. Tak, po stówce będziemy sobie lecieć, więc ja czekam na 200. Teraz jakbym bardzo, bardzo chciała, więc zostawcie też czerwony właśnie przycisk, ma być szary, tak, tam na dole i łapeczkę w górę. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Ogólnie jeżeli trzęsie mi się kamera, to przepraszam, ale ręka mi się trzęsie i ciężko mi trzymać ten telefon. Więc tak, do zobaczenia później. Ogólnie to o 15:30 wszedł na kanał odcinek Friends Tag z moją przyjaciółką Zuzią, o tutaj tak. Zapraszam w ogóle do oglądania. Tak, prawdopodobnie będziecie mieć tutaj w karcie link do tego filmiku. Ja sobie teraz jem mandarynki, czy tam klementynki, jak to tam ktoś zwie, i piję herbatkę ananasową. Jest okej, ale szału nie ma. Oczywiście się zatrzymałam, <laughs> słaby internet, ale dobra. Jest ogólnie 16:38, ponieważ pojechałam z moją mamą na chwilę na miasto i tak troszeczkę się zaszło, więc tak. Teraz sobie będę odpoczywać. A odpoczywać będę przy vlogu Julki Kobus. Bardzo serdecznie polecam, od około 5-6 lat ją oglądam i codziennie czekam na każdy film. Więc teraz będę się relaksować. Zrobiłam sobie właśnie mój makaron ulubiony z sosem pomidorowym. To takie spaghetti moje domowe z tofu. I oglądam sobie o Boże, Czarodziejki drugi sezon, więc bardzo polecam w ogóle ten serial. Nawet nie wiem, którą mam godzinę, około 19:30. Ogólnie też chciałabym się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam za oglądanie tego krótkiego vloga, nawet nie wiem, ile wyjdzie. Za dużo nie nagrywałam, no ale cóż. Możecie zobaczyć troszeczkę, jak będą wyglądać te vlogi. Mam nadzieję ogólnie, że nie będzie aż tak bardzo trząść ta kamerka, w sensie kamerka, w sensie mój telefon. Ale no, mam nadzieję, że Wam odcinek się spodobał i nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i postawić subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robiliście. Przycisk ma być szary. Zapraszam na resztę moich filmików, które zaraz się pojawią tutaj i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!